Dobry wieczór. Na życzenie naszych subskrybentów przedstawię dzisiaj medytację obfitości. Celem tej medytacji jest otwarcie się na energię obfitości w różnych aspektach życia: finansowym, emocjonalnym, duchowym i zdrowotnym. Pomoże Ci poczuć wdzięczność za to, co już masz, i przyciągnąć więcej pozytywności do swojego życia. Znajdź spokojne miejsce, w którym nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Usiądź w wygodnej pozycji, na krześle, poduszce medytacyjnej lub na ziemi w pozycji lotosu. Zamknij oczy i weź kilka głębokich wdechów, powoli wypuszczając powietrze. Skieruj teraz uwagę na swoje ciało. Poczuj, jak Twoje stopy dotykają podłoża. Wyobraź sobie korzenie wyrastające z Twoich stóp, które sięgają głęboko do ziemi. Poczuj, jak energia ziemi przepływa przez Twoje korzenie, wypełniając Cię stabilnością i bezpieczeństwem. Następnie skieruj uwagę na swoje serce. Połóż na nim dłoń i poczuj jego bicie. W myślach lub na głos wypowiedz intencję medytacji. Otwieram się na obfitość we wszystkich aspektach mojego życia. Przyjmuję ją z wdzięcznością i radością. Przypomnij sobie trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To może być coś drobnego, na przykład ciepła kawa rano, uśmiech bliskiej osoby lub większego, zdrowie, dom i praca. Wyobraź sobie, że stoisz na łące wypełnionej złotym światłem.
Światło to symbolizuje obfitość, nieskończone możliwości, miłość, dobrobyt. Zobacz, jak to światło powoli otacza Twoje ciało, przenika przez Twoją skórę i wypełnia każdą komórkę ciepłym i pozytywną energią. Wyobraź sobie, jak wszystkie Twoje pragnienia materializują się przed Tobą. Może to być wizja nowego domu, harmonijnych relacji, zdrowego ciała lub sukcesów zawodowych. W myślach lub na głos powtarzaj afirmację. Jestem magnesem na obfitość. Zasługuję na wszystko, co dobre. Obfitość płynie do mnie z łatwością i lekkością. Powtarzaj te słowa powoli, koncentrując się na ich znaczeniu. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Wyobraź sobie, że złote światło w Twoim wnętrzu zamienia się w iskrzącą kulę energii, którą możesz nosić w sercu przez cały dzień. Teraz powoli otwórz oczy, przeciągnij się i wróć do teraźniejszości. I tak, proszę Państwa, regularne powtarzanie tej praktyki, najlepiej przez 21 dni, wzmacnia efekty. Po zakończeniu medytacji zanotuj swoje odczucia i wizje w dzienniku. Bardzo dziękuję, że byliście na tej medytacji obfitości. Mam nadzieję, że wszystko, co pomyślicie, zrealizuje się, spełnią się wasze marzenia o obfitości, jakiej byście tylko sobie życzyli. Mówiła Ewelina Benberger. Jeśli to, co usłyszeliście, podobało się, polubcie i zasubskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia TV. Podobało się? To wróćcie jutro na kolejną porcję medytacji. Dobranoc!